Stary. Co to było?
Co to było?
Czekaj, cicho, cicho, cicho. Ja wychylę, ja wychylę. Ja wychylę, czekaj, czekaj.
Dobra, dobra.
Ej, jest!
Ej, ty, o kurde!
Fuck, nie trafiłem, nie trafiłem, nie trafiłem. Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj!
Trzeba nasłuchiwać.
Kurde, tylniego drzwi nie ma. I uciekają!
Kurde, chowaj się!
Chodź na motor, chodź na motor, chodź na motor! Ja wiem jak...
Dawaj! Ja pierdzielę!
Tędyk, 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 tędyk. Fuck, pojechał. Co jest? Oni chyba chcieli nas zestrzelić.
Oni.
Wow, wow, wow! Strzelaj do nich, strzelaj do nich. Jezu, szybsze auto mają, szybsze auto.
Czego nie?
Fuck! Żeby nic nie zajebali. Kurwa, komisariat jest idioto!
Dobra.
Nie ma... Rozbili się, rozbili się.
Gdzie strzelają?
Nie ma co tam jechać, nie ma co tam jechać, stary. Chuj, uciekamy, uciekamy, żeby policja...
Ciul.
Żeby policja zaraz nie była na chód.
Ja pierdzielę.
Fuck. Frank nas zabije, jeśli coś zajebali.
Chyba nie, no. Wiesz, szybko zareagowaliśmy.
No, a już coś tam chyba było wybite przy tym.
O.
Ja pierdzielę.
A, miałem takie przeczucie, nie? Że coś się wydarzy.
To mogłeś mówić. Ja, czy nie, nie na chudzie, nie na chudzie, nie na chudzie, nie na chudzie. Tutaj kartony damy.
Trzeba komuś powiedzieć o tym.
Fuck.
Ja pierdzielę.
Dobra, to chodźmy na ten chód. Tylko że ciekawe, czy ktoś będzie. Ja pierdzielę, dobra, przebiegnijmy, żeby nic nie było.
No.
Fuck, my nad kominiarek nie mamy.
Czy ja mam, no. Wiesz.
Ale powiem, że tam biznes broniliśmy czy coś. Nikogo nie ma. Fuck, jest.
To co teraz w sumie? Musimy komuś o tym powiedzieć.
Nie wiem, ja... Nikomu tego nie mów, ale ja chyba będę odchodził z tego gówna.
Ale jak? No wiesz, jest
Będę zmieniał miejsce zamieszkania, to mam w dupie.
tyle osób, które chcą.
Nikogo nie ma, nikt nie zarządza tym. To i trzeba, stary, zrobić nowy porządek, kurwa. Bo to nie da się.
No, burmistrz ma wywalone.
Ale burmistrz, ja mówię o OG. Kiedy go ostatnio widziałeś?
No, dawno, ale ogólnie, no, oni mają wywalone. Tylko patrzą na wyższe klasy.
No oni mają wywalone. Młodziaki jeden co tutaj robią.
Tak, zobacz, tutaj nikt nie żyje więcej niż...
Ile osób ma? 3 osoby może mają auta, a bronie nam się kończą. Ostatnio tyle młodziaków poginęło, ja nie wierzę w to, kurwa.
O, czeku, tu powyżej 400 lat nie będziesz mógł mieć.
Musimy coś z tym zrobić.
Czekaj, ktoś jest.
No, powyżej 40 lat, 30 dobi. O.
Wiesz, co się stało, człowieku?
Siema.
To.
Będziemy musieli przejechać. Tam. Masz jakieś auto czy coś?
To dwuosobowe.
Czyku.
Dwuosobowe. No to pójdziesz po Strikera.
No.
Pierdolę, kurwa, wszystko się sypie.
No to, ale on tam w garażu rozbity stoi.
Pierdolę.
A, nie żeby coś, ale Striker.
Całe życie w tym gównie.
Nie żeby coś, ale Striker jest dalej rozbity, bo nie sprawiliśmy go.
No i o Jezu.
Nie wiem, no.
Jest Franklin?
No. A widzisz tu Franklina? Nie wiem, ja nie mam numeru do niego nawet.
Mamy sprawę do niego.
Ja pierdzielę.
Dobra, czekaj, dobra, dajcie 5 minut, skołuję jakąś czwórkę, dajcie chwilę.
Weź pójdź do niego na chatę, zobacz, czy jest.
Idę.
Tak się odwaliło.
Na garaże pójdę, ktoś będzie na pewno.
Czekaj.
Wiesz, to jest takie błoto, że im bardziej próbujesz się ruszyć, to tym bardziej wpadasz głębiej, nie?
No, ale weź, chłopie, też ile osób dożywa 30 tutaj?
No, wiesz, to jest taki limit.
30 może z dwie osoby mają. No już musimy coś tutaj pozmieniać.
No, wiesz, jedynie żeby wyjść, to branża muzyczna, tak mi się wydaje.
No, chociaż już tutaj się spierają nawet z innych gangów w tej muzyce.
O pracy nie znajdziesz, nie ma co, takiego nie przyjmie.
To już dobrze, że te młodziaki, które są, się uczą chociaż, a nie.
No tak, wiesz, od...
Pierdolę, mogłem nie rzucać tej szkoły do chuja.
No, wiesz, to każdy takie życie wybrał. Brakuje pieniędzy, no to trzeba jakoś sobie radzić, ale czy to takie pożytne jest?
No. No, przyjechał chyba.
Chyba przyjechali.
To Franklin.
O kurde, będziemy mieli do tłumaczenia.
Dobra, dajcie mi kierować.
Siema.
Siema Franklin, dajcie mi kierować, wsiadajcie.
No kurde, a coś się stanęło?
Weź trochę, żeby wyjść.
Franklin, wsiadaj. Dobra, nie będziesz zadowolony zbytnio z tego.
Bardzo nie będziesz.
Co się stało?
Zobaczysz po prostu.
No.
To ma blachy, czy nie?
No już wiem, o co chodzi. Chyba.
Ty, to ma blachy?
No ma, co ma?
Dobra, to...
Jak ma, jak nie ma, ślepaku.
Właśnie ty, ślepoto.
No ja nie wiem, ja nie patrzyłem na to auto.
Nie ma chyba.
To było do Franklina, to do Franklina było. Bo to jego auto. Nawet nie wiem, czy blachy ma w aucie. Dobrze, czemu ty blach w aucie nie masz?
Dobra, to nawet lepiej. Ale weź mnie, nie denerwujcie nawet. Wszystko dzisiaj nie po mojej myśli idzie. O Jezu.
A to dopiero było, człowieku. Wisienka na torcie.
Sorry widzowie za te lagi, ale coś mi się szwankuje z komputerem. Dobra. Nawet widzicie co. No, co ta babka robi? Nie, nie wysiadaj, chodź, chodź, chodź!
Co ty robisz?
Nie, nie idź, debilu! Zostań ty chociaż, kurwa.
A co wy robicie? Wy jesteście niepoważni?
Ja chciałem go zatrzymać. Nie wiem, co oni robią.
Ej, wy jesteście niepoważni? Wy się dobrze...
Chciałem biec, no z tego.
Wy się do... No Franklin może nawet, bo to jest właściciel, ale... Tak. Masz tutaj kamery?
No.
No.
No mam.
Kurwa, to nie bierzemy tego burrito. Bo to nasze. Znaczy ja odjadę na...
Czekaj.
O kurde.
Dobra. Ty dobra, pierwsze burrito, stary. Na tyle.
Biorę.
Dobra. I na chód, ale prosto jedziesz. Nie wiem, czy to usłyszał.
Jadę za tobą.
Ale powalone.
Czy on idzie za mną chyba. Weź, człowieku, dobrze. I, ale tak w sumie. Dobrze, my to mamy obok komendy. Kto nam to obrabuje?
No.
No Jezu, to jest ruch jest zawsze.
No wiesz, jakby nas tam nie było, no to by sobie wzięli co chcieli.
No. My jak zwykle. Głupi zawsze mają szczęście. <laughs>
Widzisz?
Ale dobra, musimy coś pokminić z tym chudem. Musimy to chłopy rozwinąć, bo to... Ja nie powiem, że my dobrze zarządzamy tym chudem. Znaczy my byśmy dobrze zarządzali. No chyba tam w środku siedzi.
No.
Dobra, ja to mam w dupie. Najwyżej mandat mu nabiję. Sorry, widzę za lagi, ale ja mam jakieś problemy z komputerem lekkie. Dobra. Na chód i chyba w Kim... Jezu, w Kimę, co nie?
Chyba tak. Żeby zaraz dziennie wstał, nie?
No. Coś spakowałeś do tego? Bo ja jedną kostkę tak, nie wiem, z 20 kilo. Bo teraz będzie nam trudno to wyciągnąć.
Bardzo.
A co to był za pomysł, żebyśmy to wyciągali? Wujek, to jest już ta Kanada?
Chyba tak, no.
Znaczy nie, Meksyk, my mieliśmy do Meksyku. Nie, wujek, nie gadaj.
Ej, czekaj, na co ci to wygląda taki znak? Pierwszy raz widzę taki...
Co to jest za...
O nie, ja chyba...
Ty do Chin przyjechałeś!
Nie, to chyba jest moja Kambodża, wiesz?
To Kambodża?
No.
A nie no, w Kambodży by nie było śniegu, bo to Afryka jest.
Ale ostatni razem jak byłem na Poznaniu, to człowieku, takie tam znaki były po chińsku. Nie wiem, co tam się stało. Chińska demokracja ich dopadła.
Ja, ale... Nie no. To nie jest ani Kanada, ani Meksyk, bo na Meksyku wszędzie byłyby taco shopy, a w Kanadzie wszędzie by były syropy klonowe.
Czekaj. Czekaj, jak to wygląda tutaj? Co to może być?
Nie.
W ogóle gdzie my jechaliśmy? No?
Nie, to nie jest Ty, a to może jest ten, Alaska.
Czekaj. Może tak.
Ale nie, bo byśmy przez Kanadę cała... A może to jest Kuba?
Czekaj, a co ostatniego pamiętasz? Takie z podróży, takie kluczowe jakieś momenty.
No jak na ten statek wjechaliśmy.
O. Kurde!
Może powiedz, tutaj to wygląda.
Gdzie my jesteśmy? Ej, jedziemy tam?
I dużo ludzi tam jest. No to jest, jak tu dużo ludzi jest.
Dobra, może się popytamy, o co tam chodzi.
No.
A ty teraz tylko w koszulce jesteś?
No w Meksyku gorąco ma być niby.
Naprawdę?
Chodźmy.
Zaraz dojedziemy.
A?
Co ty robisz, młodziak?
Przyjaciela.
Nara.
Gdzie my jesteśmy?
Halo? Dwa.
Halo?
Halo?
Halo? No jakiś może ten.
Priwiet?
I tu jest jakiś taki jakby mądry.
O, jakieś przedstawienie. Chodź, chodź, chodź.
Pa, ma jakieś przedstawienie, no.
Zobaczymy.
Co tu się dzieje?
Zobaczymy.
Sława Rosja. Sława Rosja, moi przyjaciela.
Ty to słyszysz?
Coś się
Przyjaciela.
Ani Meksyk, ani Kanada.
Bomba. Bomba Kijów. Bomba Kijów.
To <laughs> jest Rosja.
Ty, to jest Nie, to jest Kanada, bo jakiś tam widziałem w takim South Park, tam coś mówili o jakimś kiju.
Ja. Kijów.
Priwiet.
Siema, ziomuś!
Priwiet.
Priwieta, priwieta, przybyszni. Czy może ja wam
Gdzie my jesteśmy tak
Łoda.
pomóc?
dokładniej?
<laughs> Gdzie my jesteśmy?
Moskwa, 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 Moskwa,
Moskwa?
A gdzie to jest?
A czy my naprawdę jesteśmy w kraju młotem i sierpem wyzwolonym?
Moskwa. Euro, Euro. Ja. Ja.
Ogólnie, młodziak, jesteśmy w kraju, który nie istnieje.
Ty mam pomóc.
Co?
Ty wam pomóc, przybysze.
Jesteśmy w ZSSR.
Przepraszam, czym pomóc, przybyszu?
Ale to się rozpadło 100 lat temu.
Właśnie wiem, ale widzisz tą gwiazdkę na drzwiach?
Kurwa, czym pomóc wam, debile?
No, a ty myślisz,
Idioci, w czym pomóc wam? A spierdalać.
że ich stać, żeby to <laughs> zreperować na nową flagę? No bo ten się obraził, czekaj, chodź.
<laughs> Właśnie, ty, ziomek, nie wracaj się.
Ty, Czepek, Czepek, amigo, ja...
Ja z kurwami nie rozmawiаю.
Stary, powiedz nam tylko, jak to Meksyk?
Ale spokój się.
Jak do Meksyku? Gdzie jechać do Meksyk?
Co, i co to są za sprzęty?
Meksiko?
No Meksyk!
Mexico! Mexico!
Pablo Escobar?
No jestem jego synem, muszę do tego.
Ostindo? Ja.
Ociu!
Ja.
<laughs> Shit! Ej! Tego! My to jest zapłacić w koko.
Kałasznikow. Coco Chanel?
Jest, jest!
Ojo!
Jaja!
Przybysze, przyjaciele, zapraszam na ucztę do mojego miasta, w Jochija. Kijów, Kijów.
Gdzie?
Moje przyszłe miasto, Kijów, Kijów.
Kijów?
Jedźcie za mną, nie lękajcie się.
Wujek, chodź. Wujek?
Ech.
Mamy za nim jechać, idioto.
Czekaj, no to...
Jedźcie za mną. Jedź, ta jedź.
Widzowie, <laughs> jak my zamiast do Meksyku trafiliśmy do Rosji?
Dobra.
Wujek, jakim ty jesteś, za przeproszeniem, retardem, że przyjechałeś do Rosji, a nie do Meksyku?
Tak szczerze, nie wiem, co tu się dzieje. No, nie kwestionuj mistrza.
Mieliśmy pojechać z Miami promem do Meksyku.
W ogóle gdzie my tutaj przyjechaliśmy? Co to jest, człowieku? Jakieś... Co to samoloty?
Co to jest?
Co to jest? W ogóle gdzie my teraz jedziemy?
Nie.
Co tu się dzieje obecnie?
Nie wiem, może pojedziemy gdzieś indziej w Europie.
Może nas gdzieś weźmie, ale nie wiadomo. Jakim cudem w ogóle tutaj jeszcze jest komunizm? Te gwiazdki to wszystko. To się zachowało.
No, może ich nie stać, bo widziałeś, co tam na TVN-ie było, że ich tam na nic nie stać podobno.
O, wiesz, to jak ty sobie tam oglądasz kambodżański TV.
Jak my jeździemy, zawiszę...
O kurde!
Wow.
Ej, jak on... Kurde!
Wow!
O kurde!
Ja PDD, wuja, co tu się dzieje?
Kamper nie na takie drogi jest nastawiony. On takim pierdkiem to se może jeździć.
Kurde, a może pojedziemy do tego kraju Paryż?
Ej, bo my go wyprzedzamy.
Albo Barcelona?
To ci się nie pojebało coś? Co ty kurwa? Proszę się uspokoj.
Dobra, nie pituj go, idioto. Jezu, mogłem zostać w domu.
Mogłeś, mogłeś. Ale jesteś tutaj. I teraz nawet nie wiem, gdzie my jedziemy. Dobra, teraz będzie wyskok.
To jest jakieś miasto. Pusto tutaj.
To żadnych ludzi na ulicy.
Bo zimno, może śnieg, nikt nie ma kurtek.
Same bloki. Oho, dobrze, że ty masz, wiesz?
No, mieliśmy do Meksyku jechać. Powiedz mi jedno, jak w LA ciągle jest ciepło, to co ja mam mieć 15 kurtek?
No, ja jestem przygotowany na każdą okazję.
A jak ty z Bośni, nie, z Kambodży.
O ciu!
Ała! O ja pierdziel. Co tu się stanęło? Wujek, wszystko dobrze? O, sorry, sorry.
Mój kamper.
No to ja kieruję, wujek, bo ty nie umiesz.
Ja pierdzielę, mój kamper.
Siadaj. Zarobi się na nowego.
Robi się gorąco.
O Jezu, że to podjechało.
Ledwo, ledwo.
Dobra, jedziemy. A my tak w niego wjechał wujek. Ja się boję, bo on ma chyba tam jakąś armatę. To jest jego dom?
Co się w ogóle dzieje?
Co on tam ma kwiaty z papieru?
<laughs> Chyba tak.
To jest chyba ten magazyn to jego dom. Mi się wydaje, że ten magazyn może być jego dom, bo...
To jest całe ministerstwo?
Dobra, amigo.
Zapraszam, zapraszam.
Pięknie tutaj macie, amigo.
Czy macie przy sobie jakąś broń?
Nie, bo my do Meksyku mieliśmy jechać, ale kierunki nam się pomyliły.
Skąd wy, a skąd wy przybywają do mnie?
Stany Zjednoczone.
Co? Donald Trump! Trump! Zjedzmy razem pięcie polo! To
Prięcie Polo?
Co?
Wy macie Prięcie Polo?
pięcie polo!
Ty wujek, a to może
Ja!
Ej, co jest?
Polska jest?
Pięcie polo zjedźmy.
No nie wiem, no.
O to pozytywne relacje mamy z panem Donaldem. Tuskiem Trumpem.
Donaldem Tuskiem?
Nie, nie, Rudy konfident.
A to jest Rosja czy Polska?
<laughs> Nie wiem, ty człowieku.
Rosja, Rosja!
Aha, ale ładnie tutaj macie umeblowany dom.
Dobrze.
Fajny domek, ziomek.
A to jest boisko do
Dobrze, widzę z was potencjał.
Gdzie śpisz?
kosza?
Widzę was. Proszę się uspokoić, nie jesteście u siebie.
Dobrze, przepraszam.
Gdzie śpisz?
Dobrze.
Tak?
Panowie, proszę się ustawić pod ściankę tam.
Co?
Proszę się ustawić pod ścianę.
Widzowie, koniec pierwszej postaci już w którym odcinku? Trzecim?
Czy jesteście ukraińskimi szpiegami?
Tak nie.
No my z LA jesteśmy.
LA i gay party mieć. Mhm. Dobrze, przybysze moje. Potrzebuję ludzi do mojej armii.
Jakiej armii znowu?
Czy potraficie obsługiwać kałasznikow?
Co to kałasz?
Tak.
Grałem CS-a kiedyś.
Pokażę wam, jak kałasznikow działa.
No ja wiem, bo CS-a grałem.
Dobrze, proszę zamknąć oczy.
Jestem doświadczony.
Proszę zamknąć oczy.
O!
To jest kałasznik.
O, nie takie desy się przychodziło.
Ja PD.
To jest kałasznik.
Towarzyszu.
Ja PD.
Rosja prowadzi konflikt zbrojny z Ukrainą. Kijów.
Co?
Kijów. Yeah. Już nie wyjedziecie stąd.
Jak nie wyjedziemy?
Nie wyjedziecie cali, chyba że na Ukrainę, na wojnę.
O.
A Kazachstan? I Mongolia?
Kazachstan, UBZ Bamborowkej. Dobrze. Tutaj daję panu jeden pistolet, proszę.
Co?
Ten pistolet, o, podstawowy glat. Strzela,
Glock?
Skąd macie tu gloki?
strzela.
A to nie jest w Stanach głównie?
Powiem tak. Nie. My mamy konflikt zbrojny.
Stali paczkę.
A pan Donald Trump nam wysłał paczkę z Princepol.
Przepraszam, bo pan ma... Przepraszam, ale pan ma dziurawą bandamę na głowie i
<laughs> Gada.
ma trzy dziury.
Gówniarzu, gówniarzu, ty wiesz, kim ja jestem?
No nie przedstawił się nam pan.
No.
Putinow.
To?
Putino. <laughs>
Kotelnikow?
Przywódca, proszę, przywódca, zapraszam.
Ale nie brzmi pan jak Rosjan.
Zapraszam za mną.
No
Pan się chciał
Zapraszam za mną.
pan brzmi jakby...
podtrzymać po Rosjana.
No właśnie.
Jakby miał stulejkę.
Proszę podbiec.
Dobrze, biegnę.
Dobrze, panowie,
A ma pan może jakąś kurtkę?
macie jakieś szczerości do mnie, więc słucham teraz wszystkiego. Każde słowo proszę mi teraz do mnie powiedzieć.
Jak można pojechać na Meksyk?
Słucham.
Wygląda pan, jakby miał stulejkę, gada pan, jakby miał stulejkę, nie ma pan... No ja pierdzielę, nie, tylko nie mój tylko nie mój...
Coś jeszcze?
Uspokój się, debilu!
O kurde!
Proszę się uspokoić.
Ja PDD, widzowie.
O nie! Mój kamper!
Coś jeszcze?
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Coś jeszcze?
Nie, nie, panie władzo, nie.
Więc teraz będziecie należeć do mojej armii sowieckiej.
Już nie ma tego, to zniknęło.
To powstało, młodzieńcze, podnieś to, co tutaj ci położyłem.
Dobrze, już podnoszę, panie władzo.
Ja pierdzielę. Dalej. Nie mogę w
Pitowy.
Młodzieńcze, młodzieńcze,
to uwierzyć. Jak to może być taki?
A...
młodzieńcze, dostałeś jeden nabój.
<laughs> I to sobie...
Masz teraz wybór. Masz teraz wybór. Albo zastrzelić siebie, albo swojego wujka.
Ale proszę pana, jest jeszcze trzeci wybór.
Ciebie chyba wszyscy szczypią.
Młodzieńcze, albo ty dostaniesz kulkę, albo wykonaj polecenie. I teraz, młodzieńcze, strzelasz albo w siebie, albo w swojego wujka.
Nie no, panie władzo. No to wybór jest
O ty, dziadu.
O, kierwa.
Nie no, rozliczymy się.
Nie no, już wybór jest prosty, czyli że nie, do nikogo nie strzelam.
Rozliczymy się.
To miało być prank na moim wujku.
Tego nawet Putinow się nie, tego nawet Putinow się nie spodziewał.
<laughs> Kurczacz.
Młodzieńcze, młodzieńcze, zostaniesz moją prawą ręką.
Co?
A ten starszy pan, jeżeli potrafi tylko strzelać,
On
zostanie
Nie tylko, panie.
to dużo przeżył.
przywódcą armii.
On to dużo przeżył.
Zostanie przywódcą armii na jutrzejszej wojnie. Do zobaczenia, panowie.
Jakiej jutrzejszej wojnie?
Jaki...
Panowie, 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 jeżeli przeżyjemy to wspólnie wraz z moją armią, dostaniecie wszystko, co tylko zechcecie.
Co pan gada?
Dobranoc.
A będzie karton Prince Polo?
Ale co wy macie?
Będzie wszystko. Proszę się przespać w tamtej stodole. Jutro do was przyjadę.
Dobrze.
<laughs> Co
Nie radzę uciekać.
Dobranoc.
Dobranoc.
Nie, no dobra, rozliczymy się.
Wujek.
Teraz poznasz wielkiego pytonka.
A to ja mam Glocka.
Ale to ja mam pytonka dwumetrowego.
A no już.
Zaraz, zaraz puszczę za swój... <laughs>
Myśmy jeszcze dostali. Au.
Teraz wypuszczę potwora i będzie widział, co to jest.
Dobra, nie kłóćmy się na razie.
Co było kiedyś za zdradę rodziny.
Musimy się... Dobra, wujek, to chodźmy spać.
I ja ci pokażę, co to będzie.
Chodźmy spać. To co?
Wielki pytong power.
A to miał być prank, wiesz, że tego, taki no.
Tak. Ja ci zaraz pokażę, co to jest za próbowanie zestrzelenia rodziny.
Dobranoc. Ej! I co jest?
Ja pierdzielę.
Co jest?
Co my robimy?
Ja...
Co teraz?
Nie. Ja nie kryjemy się w tym.
Dobra, świat, walę to, walę to.
Ja PDD, ja PDD, ja PDD.
Ej, nie. Mój kamper, mój kamper.
Ja... Nie. Nie. No ja nie wiem, co zrobić, wujek odjechał. Coś się dzieje na... Ja pierdzielę, coś się... Tutaj trafili chyba. Ja pierdzielę. Kamper zniszczy... Mamy po kamperze, widzowie. Oj nie, ja chyba tutaj muszę się ukryć. Ja nie wiem, co mam robić. Już ze mną nie ma. Glocka wyciągnę na wszelki wypadek. Już ten się budynek nie zawalił. Ja pierdzielę. Niech już nie strzelają, proszę. Coś tu jedzie, coś tu jedzie. Ja się boję, co tu jedzie. Jakaś furgonetka chyba. Furgonetka? Przeciwlotnicza to?
Pikabu.
Gdzie? Ja pierdzielę!
Co za bydlaki, co za bydlaki, mój kamper. O, mój kamper.
Ej, ty gdzie jest tam...
Żyjecie, panowie?
Co to było?
Jesteś jakiś głupi kamper.
To nie ja, to nie ja, to Ukraina, Ukraina, Ukraina!
Kamper.
Skurwysynu!
Kamper.
Jak
Spokój!
Jak to pozwoliłeś?
wojny jeszcze nie ma, bo będzie jutro i już na
Spokój!
Kamper.
Ukrainie... Już do
Spokój!
Pierdziele.
Moskwy przyjechali?
Spokój! Cisza!
Jesteście głupi.
Do spania. Już nikogo tu nie będzie.
Ale...
Do stolicy przyszli?
Kupię wam wszystko, co chcecie. Żegnam. Do jutra.
Karton Prince Polo.
Nie, ja chcę mój kamper. Masz mi go naprawić do jutra.
Będzie kamper, będzie kamper. Po misji.
Masz nam dać kamper.
Ale masz mi go naprawić tak, jak był.
Powiedział, że Ja, PD. Dobra, wujek. Chodźmy spać, nie wiem, co tu się dzieje.
Ja pierdzielę.
Musimy uciekać stąd. Nie wiem, pojechał do jakiejś Francji. Może Dubaj. <coughs> O kurde. Gdzie jest? O, ja.
Szefie, szefie, mogę wejść?
Ta.
Dzień dobry, panie Travisie. Chciałby pan może sprawdzić towar?
Co ty do mnie, panie, mówisz, chłopie?
Przecież kazałeś mi... Dobra, no nieważne.
No ja już nie wiem, co ja mówię, chłopie.
Towar jest prawdopodobnie gotowy.
No wiem, bo go testowałem. O, ja. Jaki mam dzisiaj dzień?
Patrz, ile zrobiłem dla ciebie. To jest czwartek. Na oko jakieś 25 kilo jest łącznie.
Człowieku. Czwartek?
I no, chciałbym
Weź to jakoś moc obniż. Bo nikt tego kupować nie będzie, jak to mnie na 3 dni przycięło.
Za mocne?
No na 3 dni mnie to przycięło.
No, <laughs> Byle kogo nie zatrudniłeś.
Ja pierdzielę. Weź, człowieku. O.
Mam tu jeszcze. No dobra, to kiedy indziej. Tego co słyszałem, to mam jakieś umówione spotkanie z biznesmenem z Vinewood, który chce nawet kupić połowę tego, co tutaj mamy za tę kwotę chyba.
Biznesmen Vinewood chce kupić kokainę?
Aha, tylko byśmy musieli się tak w miarę ładnie ubrać, bo
To kto to P. Diddy jest?
nie mam pojęcia, tak szczerze. Gorzej się przebrać, bo wiesz co, ja mam ciuchy tutaj obok, to szybko się przebiorę, bo tak na pewno nie pojadę.
Da, chodźmy na chatę. No to ja... A na chatę chodźmy, moją, to ja to mam ciuchy tylko.
Dobra. 3 dni gotowałem to.
Weź może zdejmij tą maskę, stary.
Już, już, już. Mam takie pytanie.
No będzie podejrzane, jak jakiś golas wychodzi z kanału.
Dobra, już. Już zmieniam, zmieniam.
Weź, musimy tą miejscówkę...
Za chwilę w aucie zmienię.
No.
Głupio gadać, ale jakaś wypłata może niedługo za te narko.
No mów, wiesz, że ja się nic nie zapewne.
Czy jak sprzedamy, to no nie wiem, jak finansowo stoimy.
No. Nie no, to ja mogę teraz dać, ja mam pieniądze, wiesz o tym.
Dobra, to tam to co łaska.
Bo ty później jak będziesz chciał mieć tygodniówki, dwu... Czy co miesiąc?
Nie no, po prostu jak zasłużę, tak szczerze.
Jak zasłużysz, ja pierdzielę.
No i no jak,
Takich pracowników to ze świecą szukać.
mm,
Siadaj. Tego nie ma?
kogo?
Jak on się nazywał? Ja pierdzielę. Wiesz kogo.
Mm?
Był ze mną.
Elias?
Nie, Elias.
Ile wspominałeś?
Dobra, pomijmy.
Jakiś Elias? W sensie nie wiem kto to, ale.
Nie wspominaj mi o nim.
Okej. W ogóle gdzie teraz mieszkasz, bo <laughs> nie pamiętam totalnie.
No, kupiłem sobie taką... Nie no, skromne mieszkanie sobie kupiłem.
Okej, a tobie by się fryzjer może nie przydał?
No, muszę się umówić.
A jak ci powiem, że potrafię obcinać ładnie włosy?
No to możesz mi skrócić dredy.
Czy tam się robi? No okej, to za chwilę do domu ogarniemy to.
No, właśnie. Trochę się ukrywać musiałem.
Dobra, i to może teraz, że ukrywać. No, no tak, to wiem, to wiem.
Jak tamten się dowiedział.
Wiem, przecież. Czekaj, od nowa, od nowa, weź powiedz jeszcze raz, bo się musiałeś ukrywać.
Raz, dwa i trzy. No wiesz, ja trochę musiałem się ukrywać.
Nie no, przecież każde twoje zadanie wykonywałem, które tylko co prosiłeś.
No, nie wiem, że ci się chciało. Jak miałem starą ekipę, to by... <laughs> Nawet nie będę mówił.
No wiesz, jakby znasz moją sytuację życiową, tak naprawdę, no, nie kolorowa, jakoś tam się minęliśmy i leć.
10 lat w więzieniu, kurwa.
Na szczęście nie miałem okazji być.
Na 2 tygodnie wyszłem i mnie znowu wzięli.
To jest dopiero Absolute Cinema.
Ale jest po prostu w którymś miejscu ciach wiesz.
Widzisz ten dom na prawo?
Na prawo, na prawo. Ta willa?
To nie jest mój dom.
O kurde.
To nie jest mój dom.
A już myślałem.
Ja też popalasz. Ale jest blisko i nie pamiętam właśnie który. Tu, tutaj.
No jak siedziałeś 3 miesiące.
Nie, a to ostatnio ogarnąłem.
Kurde! Ja nie byłem tu jeszcze.
Mało kto był. Czyli zaparkuję.
Kurwa, cholera.
Chodź.
Dobra, masz jakiś ciuchy w ogóle, bo...
Nie no, to taka skromna willa. Nie tutaj. Ja tu drugi raz <laughs> może... Tutaj ten kantorek wynająłem.
<laughs> To tyle cię stać tylko?
No, aktualnie tak.
<laughs>
Ja pierdzielę.
To białe auto twoje?
No.
Casual. Naszej marki, Los Santos.
Nawet nie wiem.
Kurde, właśnie
Brakuje mi trochę starego życia, ale...
O, planowałem sobie kupić coś, ale to tak wiesz, to jest teraz.
No, chodź. Czekaj. Przeładuję sobie tylko tu.
No, dla pewności lepiej mniej. Kurde, jaki ładny styl.
No, Art Deco? Coś tego typu.
O kurde, ej, nie, no dobra, jestem zakochany w tym domu.
No, ładny jest. Jeśli chcesz, możesz i mieszkać, bo i tak nie ma co z tym robić.
Dobra, no to...
Bo tutaj prawie w ogóle nie ma.
Mhm. Dobra, masz jakąś maszynkę czy coś?
Jakieś maniury sprowadzać, czy co?
Masz jakąś maszynkę, czy za szybko?
Ja tu raz byłem tylko.
Dobra, czekaj, idę do... No weź, czekaj, idę do łazienki.
Dobra.
Znaleźć łazienkę, poszukam, może jest.
O Jezu.
Dobra.
No.
Oby kutafony jebane, co wy tu kurwa robicie?
Ty... Siema! Stary.
Yo, Madzi.
Siem.
Siema, kurwa.
Co to jest?
Nie, to ziomek, ziomek.
Siema. Dobra, już się przestraszyłem, że... Dobra. No dobra, to machnę ci tą fryzurkę i coś... No i ten biznesmenek czeka, pamiętaj.
No dobra, to zrobimy. Gdzie to usiąść?
Dobra, to siadaj. Tam, tutaj na fotelu.
Na fotelu, dobra.
Mhm. Dobra, ale to co... Dobra, tutaj tylko ci dready jakieś.
Dobra, to skróć mi to po prostu, żeby tak się wyglądało.